E, witajcie znów. Wyjaśniamy, dlaczego jesteśmy e, w...
Ty wyjaśniasz.
Dobra, wyjaśniam. Chociaż ja nienawidzę wyjaśniać, ale dobra. Jesteśmy w pokręconej dżungli, a nie w pustyni, ponieważ postanow- w tym odcinku będziemy robić wszystkie czasówki. Mówcie, co chcecie, mówcie. Eee, nudy, no trudno.
Będzie zabawnie, jak się będziemy spieszyć i nie, i nie wyrabiać.
A no powiem troszkę na lasery. A, a to powiedziałam w jednym odcinku, bo ja nie wytrzymuję.
No.
Jestem globoxem, traditional. Traditional, tak?
Chyba.
Jestem noga z angielskiego. Ona o wiele dłużej się uczy angielskiego niż ja. Gdzie?
Fajna humanistka.
No ta, no bo ja bardziej język polski, wiesz, poezja. Dobra, lecimy. Tutaj trzeba się śpieszyć, tutaj nie trzeba zbierać lumów. Właśnie o to chodzi.
W czasówkach.
Jeju!
Widzicie ten czas w prawym górnym rogu?
Nie, ślepi są.
Właśnie. Zwracam na to uwagę. No to jak z- wyrobimy się w minuta zero dwa, to wtedy, to wtedy dostaniemy te, puchar z plastiku.
Dobra, żartuję.
Jak to Brzoska mówi.
<laughs> Ja teraz mam puchar z plasteliny. Nie, jak medal, medal z kartofla, puchar z plasteliny, nie?
M- myślałam, że zawsze mówisz z plastiku.
A może być z plastiku i tak.
Nie, z plasteliny.
Puchar z plasteliny. Okej, dalej. Zacięłaś się.
A jeśli się z- zmieścimy w... No to wtedy, jeśli się zmieścimy w minuta i dwie sekundy, to wtedy dostaniemy i puchar, i elektryna. A jeśli w półtorej minuty, to tylko... To tylko elektryna. I tak nie ma zawsze.
Oj! Nie da!
Aaaa!
Na szczęście nie da się wchodzić do klatek, kiedy jest czasówka, więc... A byłaby gafa. Piękna gafa, piękny fail.
Co nie?
No, niestety, żałujcie. Hmm. Powiedz, kto cię hejtuje?
Hejtuję?
No hejtuje, bo kciuki wal w dół już więcej niż ja, a to nie fair.
Serio?
No nie, nie, nie! Nie, ojej.
U, zdążyłyśmy.
Jak ja się przestraszyłam, to mnie zawsze przeraża, jak ten zegar się robi czerwony i tik, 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 tik. Mam nadzieję, że nie będzie miał tych problemów, bo ja ledwo słyszę. No i mamy tą plastelinę.
No ale czas z, to się zmienia. To jest zależy od długości poziomu. Nie zawsze jest to minuta zero dwa, półtorej minuty.
O no, dobra. I kolejny elektron.
Hihi.
O, super! Postać! Też z plasteliny, no bo mnie nie obchodzi.
Nie idźmy do drzewa.
Ona lubi plastelinę, ja nie lubię. Lubisz plastelinę?
No.
Ona umie robić piękne obrazki z plasteliny. Ona ma talent artystyczny, ja ich nie mam. Ja umiem bardziej wiersze i takie tam nudy, ona umie obrazki robić. No tak, ona takie ładne obrazki robi. By pokazała, ale, ale nie pokaże.
Mogę zrobić zdjęcie i jakoś to wkleić, ale nie wiem, czy kogoś to interesuje.
Dobra, jak poprosi, no to dasz, jeju.
O, widzicie? Czas się już zmienił.
Najwyżej.
Teraz mamy trochę więcej czasu, bo poziom jest dłuższy. Jak ja nie znoszę wali góry.
A też, zwłaszcza ta muzyka taka, taka... Tiririm, tim, tiriririm, tim.
A ta, ja wiem, o którym ci chodzi.
Na szczęście słabo.
Tan, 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 tan. Ja też nie umiem. A, i jeszcze jedno. Czasówka ma jedną wadę. Jeśli skusisz, to zaczynasz na samym początku poziomu.
A no, to wredne jest.
Ojej! Czy ty mnie uratowałaś? Czy mi się zdaje?
Chyba tak.
Ja cię.
Załóżmy, że tak. Co ja po, po ścianach chciałam biegać, jaki Matrix.
Mamy ciebie du... Kurde, Nio się nawiązałaś.
Pamiętasz?
Co?
Gadzinka.
Godzinka, czekaj, bo ja nie, nie wiem, jestem na...
Jestem Nio w pierwszym odcinku.
Ojej, to... A pamiętam! Chyba coś było takiego, że takie, tak ubrałaś.
Tak, a ja się tego wstydziłam.
Jak się wstydziłaś? Najlepszych żartów się wstydzisz. Ludzie. To ja się w takim razie wstydzę, e... Wiesz ile ja mam powodów do wstydu? Zwłaszcza w bagnie!
Udawałaś Nio?
Nie. Ale słuchaj, ja w bagnie nie zabrałam Lumsa i to mnie...
O, moja ulubiona muzyczka była.
Znaczy w ścieżce życia i to mnie...
A, pamiętam. To było fajne.
I to mnie do dzisiaj przeraża. Jeszcze mówiłam, że kurde, że zbiorę wszystko. Dobra, moje serie służą tylko po to, żeby się pośmiać. Na pewno nie po to, żeby obejrzeć profesjonalnego let's playa. O! No znowu zegar mnie stresuje. Za dużo gadam, nie?
Mhm.
Jakby co, kopnij mnie.
Jasne, jasne.
O, już nogi prostuję.
Chwilka.
Wracamy.
Do reklamy, wiesz?
Nie! Co samo się wcisnęło?
<laughs> Wiesz co? Cięcie.
Włączaj. O, włączyłaś.
Wiesz co, jesteś nieogajem.
Wiem, no ale to szybko idzie, bo one trwają z minutkę jeszcze. Jeszcze z minutkę zajmie łącznie nasze przemieszczanie się i takie tam nudy. No to ile to zajmie? sześć minut?
Dobra, tam.
Dobra, póki co idzie łatwo, bo to jest łatwe.
No daj się ponieść.
O, tu się bardzo opłaca zbierać serduszka. O, wybacz.
No właśnie, bo jak już mówiłam, to skusisz jej początek poziomu, nie ma przebacz, chociażbyś, choćbyś był już przy, tuż przy fladze.
E!
Pamiętasz, jak my ciągle w takim jednym świecie yy, na samym końcu kusiłyśmy w czasówce?
A tak, pamiętam, to było śmieszne, to było gdzieś w pustyni. Tak?
Nie w pustyni, to w świecie, którego jeszcze nie było.
A to przepraszam. Tak się skojarzyło, że w pustyni. A tutaj tak śmiesznie, znowu ich woda wybiera. Dzięki! Nie ma tak współpraca.
Spoko.
W ogóle tutaj naj...
Symbioza.
najlepszy tutaj jest do współpracy patataj. Ja uwielbiam patataja robić.
No, patataj.
Nie ma tak patataj, patataj, patataj.
Ale nie w czasówce.
Mówiłam już, jak wlazłam do wody z patatajem. Ja jej robię patataj, patataj, no i nagle do wody włażę obie mokre.
<laughs>
To znaczy w Originsie, w Originsie.
Zrobiłam sztuczkę na wodzie.
A no, lubię sztuczkę, ona jest taka ładna. W ogóle lubię, gdy coś jest ładnie zanimowane. Dlatego lubię kreskówki. Zwłaszcza jak są tak ładnie zanimowane. Oj, nie mogę wejść. Zobacz, jaki globox.
Masz lizaczka w kształcie serca.
Globox pralka.
Dałam ci lizaczka w kształcie serca.
O, dziękuję, no znowu zaczyna z tym lizaczkiem.
Hmm.
O, to był patataj! O, zobaczcie, możemy sobie przy okazji powspominać, bo to już wszystko było.
No właśnie.
Zbieraj te... Wielkie dzięki. Naprawdę to się nie opłaca zbierać lumów. A tak.
Ja wiem, ale ta moneta tak ładnie świeci.
Jeju. Nie, gdzie ja idę? Gdzie ja idę, ja cię? O, jaki fail.
Gafa.
Nie. No moneta tak fajnie świeci, ja jeszcze wieszam się. Bo mnie rozproszyłaś, wiesz?
Ja tutaj puszczam.
A ja nie. Tada. Wow, idealnie. No łatwe to są czasówki.
Ja nawet nie sterowałam.
Później będą trudniejsze czasówki.
Stoję ci na sercu.
Oż ty! To już wiem, co mnie tak boli. Już wiem, czemu taka smutna jestem.
Chole- Jestem cholesterol. A nie, jak to tam jest?
A właśnie, znowu jestem głodna! Tylko że tym razem jestem radosna.
Ja też.
Nie, mówiła, że nie jesteś głodna, tylko że chcesz coś słodkiego.
No wiem, bo się zamyśliłam.
Tak kurde, nie wiesz, czy jesteś głodna.
A nie, chwila. Ty, bo ja cię pytałam, a nieważne.
A, nieważne. A, ja znalazłam dwumiesięcznego Twixa wczoraj i jadłam. Taki dobry, taki rozciągły, tak się długo jadło, co?
Ja z... Aż tak mi się chciało coś słodkiego, że, że normalnie ją zapytałam, czy ma jeszcze jednego Twixa. Ona pytała, co głodna jest, a ja nie, po prostu chcę coś słodkiego.
No właśnie, ale taki dobry, bo się długo jadło i tak się pozlepiał i... Dobra, pomyślicie, że...
Wszyscy widzę pewnie, wszyscy widzowie pewnie w tym momencie zwymiotowali.
Ale to dobre było i jeszcze nie przeterminowane, dwunastego sierpnia, którego dziś mamy?
Dzisiaj?
Bez kitu, gdzie ja pójdę?
dziewiętnastego lipca chyba.
piętnastego?
O, jaka ładna moneta.
A, coś w tym stylu.
Dobra, to.
Ale mnie zdzielił, weź, pomścij mnie.
No puściłam.
A ja mu jeszcze dołożę.
Hm.
Dołożę mu cierpień. Dobra, tutaj unikaj zbędnych...
Aaaa, nie ma mnie!
Właśnie widzę. Oj, siostrzyczko.
Aaa.
Lecimy!
Na ratunek, wiesz.
Bez skojarzeń. A, dobra, ale szybko poszedł. Zrobimy jeszcze...
No patrzcie na mnie. Czemu ty zawsze dotykasz flagi?
Dobra. Albo nie. Bo jestem pierwsza. Może dlatego. Motylki. Co? Poczekajcie, to już tu jest wszystko. Zobaczmy. Brakuje jeszcze ewentualnie medali, ale nie będziemy po medale się wracać.
Ty, mamy wszystkie elektrony.
Elektrony są wszystkie super. A chcesz jeszcze?
Robimy całą skrzynię?
Tak, jeszcze raz do skrzyni. Dobra, za to nas...
Uwielbiam skrzynię, to, moja, to mój ulubiony element gry.
Ja też.
Mój też.
No sorry, ale odcinek byłby za krótki, znaczy dla mnie, bo dla was to pięć minut to już wystarczy, nie wiem.
No właśnie, właśnie. Na nich dwie to za dużo.
<laughs> Najwyraźniej. Dobra, mamy się z tym nie męczyć, rozumiesz? Ma być płynnie. Mamy to przejść za pierwszym razem. Kapisik?
Kapisz to. Mamy helikopter, to będzie łatwo.
Ano.
Ta muzyczka.
Której pewnie nie słuchać.
A ja ją słyszę, głucholku mały.
A ci te.
No dzięki, nie!
<laughs> Za drugim razem?
Dobrze ci... Ach. Gdybym była samobójcą pierwszy. A! Dobra, to się i tak nie nagrało. Tylko takie mruk, mruk, wiesz o co chodzi.
Wiem.
O ludzie, nie. To się czasem przydaje, o, właśnie, poślizgać się. Ej, czekaj, koleś!
Na dzidę.
O, na dzidę, ja lubię na dzidę skakać. Bez skojarzeń. Patrz, dogoniłam cię! Na dzidę to znaczy, że tak płaściutko.
L P mnie goni. Znowu.
Czy tak na rączki, czy tak na główkę, że tak płasko. To znaczy nie właśnie nie płasko, tylko tak... Jej, nie umiem tego powiedzieć. Humanistka, kurde. Ty kurde ścisłowie, tak się... Dobra, nie, ona się nie myli, ona bardzo często przewiduje, ile jest lum, znaczy przewiduje, liczy. Ja się mylę, ja nie umiem <laughs> gramatyki, za nic. A poza tym...
Ty nie umieć gramatyka?
A dokładnie. Dobra, dosyć tego. Chyba że chcesz jeszcze koniecznie tutaj medala. Nie, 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 nie.
Tak!
Żartowałam, co ty, to zajmie godzinę.
A w sumie, bo to jest Saluma.
Ha, tu nie wejdziesz, nie wolno. Dobra. No to już się pożegnamy. Tak? Chcesz coś powiedzieć na koniec?
Mhm. Tak.
Ej, no wyłączaj się!